No to jest bardzo fajny wyraz. No i powiem, że już mnie dużo kosztuje <laughs> ten wyraz. No dobra, usiądę sobie, no i poczekam na mojego bohatera, bądź też bohaterkę, bo przecież nie wiadomo, kto będzie pierwszy. Takiej wiedzy nie posiadam. Czy będzie to kobieta, czy będzie to mężczyzna. Tego nie wiem. Wiem, że rzut oka tak to wygląda, że jest tam dużo linii. Nie wiadomo, o co chodzi. No ale tak jak powiedziałam, linie są tylko po to, żeby ci pomóc. Trzeba je wziąć pod uwagę przy rozwiązywaniu tegoż hasła. Słuchajcie, siedzę normalnie jak na wakacjach, jak na jakiejś plaży. No to jest niesamowite. Uwielbiam tutaj siedzieć z wami w warsztacie. Czuję się po prostu jak w domu. <laughs> Mogłabym powiedzieć, tak. Jak gdzieś na wakacjach. No i przy okazji mogę robić to, co lubię najbardziej, czyli rozdawać pieniądze, wydawać te pieniądze na ciebie. To jest szczytny cel, wydawanie pieniędzy na ciebie, więc cieszę się bardzo z tego. No dobrze, dwa numery telefonu cały czas dla was. No i ja powiedziałam, więc jeszcze ich nie założę. Założę dopiero wtedy, kiedy usłyszę rozwiązanie na antenie turbogrania. Ale moje stópki marzną. <laughs> Kto się nade mną ulituje? Kto? Kto znajdzie otwartą linię? Powiedz.
Kopciuszek.
Kopciuszek, jasne. Ja zakładam buty, a ta walizka wędruje do ciebie. Jak masz na imię? Halo, jesteś tam?
Jestem.
A jak masz na imię?
Janusz.
Janusz, wiesz, że jesteś moim wybawicielem i księciem, ponieważ dzięki